Wejdźmy tutaj do pana.
Proszę pana.
Dzień dobry. Jak panu jest na imię?
Nawiązki złożone w ofierze człowiekowi przemienionemu w drewno, który pali marihuanę.
To jest starożytny bóg żniw.
Bóg żniw.
Jemioł.
On ma tutaj swoją chałupkę wśród kamyków. Benia robi swojego vlogaska prywatnego, nie obchodzi, nie obchodzimy jej. I kamienie.
Benia jest profesjonalista, ona jak wchodzi w jakiś temat, to na całego.
A także płotek bardzo profesjonalny. A także tabliczkę, z której zaraz się wyczyta, o co tu cho. To są kuch, kurhany grzybowskie. Brzmi to trochę smacznie. Aha, okej. Okej, fajnie. Czyli to nie są prawdziwe kurhany, tylko to są, to są takie fake kurhany. Kurhany zrekonstruowane, żeby jakiś człowiek, który nie ma wyobraźni, zobaczył to i miał, o, a tak się grzebano zmarłych. Zaparkowała nadal w dwudziestym pierwszym wieku. <laughs> Nie potrafi przejść.
Prawda. Jestem tak pół na pół. Widzisz, jakie mam sandałki?
<laughs> Pół na pół, faktycznie.
Ja mam sto i to.
Sandałki. Nie jest ten, jak to było? Bo nie jest hippie Słowianem.
Tak.
Typowe
Story time, jak byłam mała, to miałam taki welon. Tylko że niebieski. Tak, miałam taki niebieski welon i jak go mi ktoś kupił na jakimś tam czymś, nie pamiętam, gdzieś tam w Poznaniu.
Hmm?
I, i dostałam ten welon, po czym się zgubiłam. I to było dla mnie traumatyczne przeżycie, więc że mi się kojarzą takie welony.
Ale ty się zgubiłeś, czy balon się zgubił?
Nie, ja się zgubiłam z tym welonem razem. <laughs> To był przeklęty welon tak naprawdę.
I lody są za...
Drewniani panowie, wojowie. I Benia, która nie jest drewniana bynajmniej.
Nie jestem panem.
<laughs> No tak.
Tam jest kombajnik.
Do?
Co?
Traktorek.
Tam na dole, traktorek kombajnik.
Gdzie kombajnik, traktorek?
Traktorek taki
Tutaj taki malutki.
Gdzie?
No plastyczny do, do
No tu na dole!
A, tutaj.
mało,
Tak, malutki kombajnik, traktorek.
Państwu do zaoferowania swoje wyroby. Jest tam również coś do jedzenia, wypicia, piękne ozdoby, przedmioty codziennego użytku,
Chłop spadł.
Piękne ozdoby.
którymi w bardzo
<laughs>
Przedmioty codziennego użytku.
wyjątkowy sposób można przy...
Chłop nosi czebrzyki, co ty sądzisz?
A chcieliby spróbować sobie różnych pyszności, zapraszam.
Slay.
Two seconds later.
Fortuna, dania z grilla oraz grochówkę.
Stoisko Wiejskiego Stowarzyszenia Rzemiosła, gdzie można zjeść pyszne ciasto drożdżowe, napić się ziołowej herbaty i pysznej kawy oraz na stanowisko Rady Rodziców Zespołu Szkół.
Jak możesz tak mówić? A miałabyś to przejść? Tak. No tak, ale może ten chłop nie jadł od dwóch dni. Nie ma spodni, to dlatego. Ostatnie debile, siedzimy w pełnym słońcu, a tutaj chłopy.
No ale to nie będziemy siedzieć tutaj.
Chłopy się bawią.
Tam
Strasznie jest gorąco, jest potwornie gorąco. Tam widać na tym budynku, jak się odbija słońce, bezlitosne.
Słońce jest bezlitosne.
Tak, słońce jest bezlitosne, ale ci ludzie są równie bezlitośni dla samych siebie, bo chodzą w takich wielkich ciuchach. No ale to jest zrozumiałe. W średniowieczu nie było małych ciuchów. I czarny psiulek. Jakiś kolejny pan. Niestety nie był to jakiś dramatycznie zajebisty performance, ale i tak gratulacje. A tam są takie... O Jezu, ale mi się aparat nagrza, co jest? O, zaraz zdechnę, musimy iść do cienia. Recenzjować ozdoby. Co o tym sądzisz? O wiedźmińskich medalionach Wiedźmina?
Ja myślę, że słynie.
Wiesz, z jakiej grubości robili statuę wolności?
A, to tylko mnie bardzo bawi.
Podchodzi dziecko. I rodzice nie mają dziecka.
No. <laughs> Jezu.
Myśmy zbierali na kolejne dziecko.
Ule. Bardzo fajne ule.
Tacy teraz mincerzy, że karty też przyjmujemy.
Pańska dziewoja wróżka odpoczywa przy swoim bożku.
Zobacz, jaki ma nietypowy, nietypowy kolor włosów.
Tak, no bo to jest wróżka. A tutaj są chata największych V I P-ów. Jak jesteś V I P-em, to siedzisz w zimnej chatce w cieniu, a nie w namiocie na pełnym słońcu. No a teraz idziemy do wróżki przeprowadzić z nią wywiad.
To jest sala tortur, tu się tam, tam się...
To jest sala tortur, tu się strzela, sala tortur niedźwiedzi konkretnie.
Tak, niedźwiedzie się strzela.
Tutaj jest Bożek. Bożek Beni. Na dole są jej wyznawcy.
Ej, Benia.
O!
Zobacz tę tabliczkę, nie wchodź na wał. Tysiąc lat.
<laughs>
Co?
Poproszę o wywiad.
Wywiad. Otóż zajęliśmy sobie miejsce czas bardzo, bo już ktoś się chciał tutaj przewalić.
Non stop. Nie mogę się ubierać, bo wiesz, zginiesz gdzieś, nie ma.
Jakiś chłop to wyrzeźbił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. To troszeczkę, troszeczkę nie w czas, bo tu już nie mieszkali wtedy wojowie, ale nadal jesteśmy mu za to wdzięczni. Ale zaraz, jak on to wyrzeźbił? Aha. Teraz zarzucam ciekawostkę, uwaga, uwaga.
No.
Ciekawostka leci. Że ten chłop wyrzeźbił to zanim yy, ten oryginalny chłop, ten Olgierd, który tam, wiesz, wykopywał to wszystko od początku, ten, co tam w trzydziestym ósmym się tak mega, mega <laughs> wstrzelił, to on kończył to wykopywać w osiemdziesiątym dziewiątym. Czyli ten chłop, ten chłop wyrzeźbił to w międzyczasie, tak.
No to w międzyczasie. No tak.
Jak Olgierd dojeżdżał na miejsce, to ten chłop już drz, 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 przez dziesięć lat tam chyba rzeźbił tą oto rzeźbę.
Skąd wiesz, że dziesięć lat?
Nie wiem, tak sobie strzelam.
Maciej Ćwierciek. Zostanie zapamiętany.
Tak.
To prawdopodobnie są jego autoportrety.
Macieju? Macieju? Zapamiętamy twoją twarz na zawsze. Ej, teraz to zauważyłam, patrzcie, tu są te, to jest święty gaj.
Tak.
Święte zawieszki. Jarzębinowe. Bardzo, bardzo fajny słowiański klimacik. Poproszę, halo! Wszyscy uzależnieni, poproszę o teorię, co tutaj było? Tutaj mamy dziurę.
Gdzie? To jest dziura.
Tak, to jest dziura. Co to mogło być?
Basen.
Basen, basen, starożytny basen dla wojów.
Starożytny basen. Idealny.
No to jest bardzo poważne.
Zachować powagę. Zachowajmy powagę. Nie ma tutaj ani grama internetu, bo nie tobie chodzi internet?
Wojowie też chcieli się... Tak, to jest bardzo poważne, nie ma internetu. Proszę państwa, przyciśnijcie karetkę. Czy tyle la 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 odleciał.
Tysiąc lat. Co?
Tysiąc, tysiącletni motylek.
Państwa, którzy nade wszystko umiłowali sobie walki na Grzybowskim Grodzie, serdecznie zapraszam w okolice.
Ja se umówił, umiłowałam bardzo. Próbuję tam piszczeć smutno nad ludzie. Prawdopodobnie jakieś dzieci się uczy.
Leo się? Leo.
Leją się troszeczkę.
Leo, Leo.
Zaraz zobaczymy lanie z bliska.
Pół minuty jeszcze, panowie! Walczymy, walka!
Gościu w fioletowej chustce na prawa strona, widzisz?
O.
To jest Jon Snow.
Jon Snow?
Poznajesz?
Faktycznie, ale tak, to jest Jon Snow.
Jon Snow przybył do Grzybowa.
Przygotowane zostało połączone.
Graj swoje, graj swoje.
Oj, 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 oj.
O kurde, stracił miecz.
Chłop zgubił miecz i zgubił chyba tarczę.
Zabrał mu tamten.
Zabrał mu? Jego miecz?
Ten, no ten y, większy zgubił swój, a potem zabrał temu drugiemu.
Biedny typiarz.
Dobra.
Trzeba to znaleźć na filmie.
Ja, ja. Dobrze, urwij mu łeb. Dobrze. No, słoweczka.
<laughs>
Dawaj go. Dobrze, urwij mu łeb. Dawaj go. Tak, dobrze. Cóż można powiedzieć? Skąd ta agresja? <laughs>
I zaczynamy. Mateusz, Leśne Dziady i Baby kontra Łukasz z Radzimia. Wielkie brawa dla nich. Dalej zwyciężył Mati, Leśne Dziady i Baby. Zwycięzca.
Bo to, że mamy bóstwa, to jest jeden element. Jest cięcie, wchodzi chrześcijaństwo, a nadal ta kultur, kultura piśmienna nie za bardzo się rozwija.
Wciąż tutaj widzimy to oczekiwanie oczekiwania, zwłaszcza kiedy muzyka.
Gdzie?
Zamieszanie, którego dlatego mówiłem, żeby stać jak najdalej od linek, bo tutaj się zadziewa. Tutaj biega jedna. Jest. Jest
Nie.
Lecimy, lecimy, lecimy! Raz, dwa i góra!